Stało się! Po siedmiu odcinkach znamy trzech finalistów programu.
Będą kto? Sami najlepsi.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego Enter!
Biuro Podróży dla Dziewic, szybki przelot.
Większość kobiet proponuje mi szybki seks. Ja po prostu nie nadążam i to jest dramat.
Finał będzie. Będzie i my się stawimy.
Będzie bardzo śmiesznie.
Trzymajcie kciuki, bydźcie z nami i nagadajcie z tych es em esów.
To od was zależy, kto wygra w finale.
Jutro o dwudziestej.
Dozo. Tak będzie.
Koniec z wysypiskiem.
Czasem nie ma innego wyjścia. Trzeba stanąć do walki.
Ognia.
Akurat te dzieciaki doskonale wiedzą, jak to zrobić.
Cześć, chłopaki.
Małolaty Ninja na wojennej ścieżce. W niedzielę o dwunastej czterdzieści.
Dzień dobry. Tadeusz Chudziszewski, bohaterski policjant, który ujął dwóch najgroźniejszych polskich przestępców.
Bracia diabelscy idą po pana.
Zobacz ostatni odcinek pierwszej serii. Ludzie Chudego. W niedzielę o dwudziestej. Stand Up. Zabij mnie śmiechem. Finał. Już jutro o dwudziestej.
Włosy farbowane u fryzjera zawsze niesamowicie lśnią, a kolor utrzymuje się tak długo, ale on używa profesjonalnych farb.
Nowość. Koloryzacja Syoss. Profesjonalna formuła stworzona przy udziale i testowana przez fryzjerów. Mieszanka intensywnych pigmentów koloru nadaje intensywny kolor i zdrowy połysk na długie tygodnie.
I co najważniejsze, jest dostępna w sklepach w dwudziestu odcieniach w atrakcyjnej cenie.
Nowość Syoss. Profesjonalna koloryzacja, na którą możesz sobie pozwolić.
Bonjour! Żeby zadowolić każde podniebienia, trzeba się starać i robić zdrowo, ładnie, smacznie, zdrowo. Biegam po świeże warzywa, szukam ziół i przypraw, ale najważniejsze, zawsze zdobywam świeża ryba! Jest i świeża rybka i gotowe.
Lisner. Zdrów jak ryba.
A ty co chciałbyś dostać od Mikołaja?
Telefon, ale taki z internetem, bo kiedy chodzę, mógłbym też sobie posiedzieć na Facebooku.
To masz.
Wow!
Nokia C trzy z wygodną klawiaturą do maili, idealna do internetu i Facebooka w sieci rodzinnej już za złotówkę. Takie rzeczy tylko w Erze.
Odkryj nowy świat zwierząt Afryki firmy Playmobil. Chodź, jedziemy do wielkiego źródła wody. Zobacz, ile zwierząt, a tam duże żyrafy. O nie, kłusownicy chcą złapać młodą żyrafę. Zostawcie ją! Zaprowadźmy małą do jej matki i przewieźmy w bezpieczne miejsce. Wielki świat zwierząt Afryki firmy Playmobil. Nowość!
Macie ochotę na łakocie? Hokus pokus, raz, dwa, trzy, czas na nowe paluszki. Niech was zaskoczą nowymi smakami i niezbędnymi witaminami. Pycha! Beskidzkie juniorki, niezwykłe smaki zaklęte w paluszkach.
Yellow Hampshire Terrier może podnieść nogę.
Turbo Demoman nie może. Za to może rozmawiać za dwadzieścia dziewięć groszy przez cały dzień w trzydzieści sześć i sześć.
Współczesna dieta oraz potrawy bogate w cukry mają zły wpływ na twoje zęby i stanowią zagrożenie dla różnych aspektów zdrowia jamy ustnej. Zwykłe pasty chronią tylko przed niektórymi z tych zagrożeń. Blend-a-med Pro Expert Kompleksowa Ochrona chroni we wszystkich obszarach najczęściej sprawdzanych przez dentystów. Żadna zwykła pasta nie zapewnia tak kompleksowej ochrony. Blend-a-med Pro Expert. Wybór Polskiego Towarzystwa Stomatologicznego na rok dwa tysiące dziesiąty.
Cisza, spokój! Na naszym kursie wieczorowym omówiliśmy strój Mikołaja, techniki mocowania brody i strategię doboru prezentów. Otwieramy laptopy. Dzisiaj sprawdzian.
Proszę pani, oni ściągają!
<laughs> A pan co, z choinki się urwał? No jak potrzebują, to ściągają. A pani? Czeka pani na specjalne zaproszenie? Ściągamy!
Teraz w Erze nowość na święta multimedialny laptop z Blue Connect, a w prezencie nocne ściąganie bez ograniczeń. Takie rzeczy tylko w Erze.
To dobry dzień, by umrzeć, mój synu. Nic nie może się równać z niepowtarzalnym smakiem batona Mars. Synu, byłoby dobrze, gdybyś umówił mnie z dziką stokrotką. Mars. I jest dobrze.
Prosto z filmu Toy Story trzy, mówiący Buzz Astral z napędem odrzutowym.
Buzz Astral do usług. Tak, Buzz, do dzieła!
Włącz silniki i wyślij Buzza na ratunek. Patrz, uciekają!
Wow!
Twój Buzz już czeka.
Samsung i Acer. I lekkie, i z wbudowanym modemem. I możesz je mieć już od złotówki. A także wielofunkcyjny iPad, gadżet sezonu oraz bezlik gigabajtów, by korzystać z internetu bez limitu. Nie czekaj, skorzystaj z gwiazdkowej oferty w iPlusie.
O, nowa torba. Nie, stary problem. Ostatnio czuję się taka wzdęta.
Też tak miałam. Zacznij codziennie jeść Activię. Przestaniesz chować się za torebką.
Badania naukowe potwierdziły, że Activia z Actiregularis pomaga zwiększać komfort trawienny, redukując uczucie wzdęcia.
Wyglądasz świetnie. I tak się czuję.
Activia reguluje i smakuje.
Będziesz górą z internetem domowym w Orange za pięćdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie.
Nowi, potężni wojownicy Gormiti Final Evolution rozpoczynają bitwę. Podwójna siła uderzenia. Walczą pięściami i nogami. Potężny pień przeciwko Armagedonowi. Ostateczna bitwa jest nieunikniona. Do walki stają też starożytni strażnicy z funkcją wystrzeliwania pocisków oraz nowi, magnetyczni wojownicy na ich grzbietach. Wybierz swoich bohaterów, połącz ich w mega wojownika i wykorzystaj ich zjednoczone moce.
Zabawki z E P. Wielka frajda.
Stwórzmy telewizję na naszych zasadach.
Wow!
W cyfrowym Polsacie nowe, lepsze pakiety. Weźmy familijny H D.
I więcej filmów.
I bajek!
A potem jeden zmienimy na Sport H D.
Nie, weźmiemy dzisiaj wszystko. Bo w nowym cyfrowym Polsacie możemy zamieniać, odejmować, dodawać pakiety, kiedy tylko chcemy.
Teraz trzy miesiące telewizji bez opłat, kanały H D w standardzie. Zamieniaj, odejmuj, dodawaj pakiety, kiedy chcesz i płać tylko za to, co oglądasz. Cyfrowy Polsat, telewizja, internet, telefon.
Mówisz samorząd, myślisz P S L. Tak, bo od lat dajemy gwarancję na dobre, mądre, odpowiedzialne samorządy. To my w setkach gmin budujemy szkoły, wodociągi i drogi. Budujemy też mosty, mosty porozumienia, które łączą ludzi różnych środowisk. Dziś wielu mówi o małych ojczyznach i obowiązku wobec nich. Szkoda, że tylko wtedy, gdy przychodzą wybory. To ludzie P S L-u bez rozgłosu codzienną pracą udowadniają, że są blisko ludzkich spraw. Bo dla nas człowiek jest najważniejszy. Postaw na sprawdzonych ludzi. P S L skutecznie broni twoich spraw. Nie pozwolimy na prywatyzację lasów. Mamy tańszy gaz na długie lata. Będzie ciepło i bezpiecznie. Obronimy K R U S. Ubezpieczenia dla rolników to europejska norma. P S L w samorządzie to lepsza przyszłość dla wszystkich. P S L lista numer dwa.
Wszystkiego, co wiem o świecie, nauczyłam się od moich przyjaciół. Właściwie uczę się od wyspy. Przy odrobinie wyobraźni mogę się znaleźć tam, gdzie chcę.
Zobacz, jak rzeczywistość miesza się z wyobraźnią.
Piraci! Piracki okręt!
Właśnie rozpoczyna się przygoda twojego życia.
Przyjedź. Sama sobie z tym wszystkim nie poradzę.
Premiera telewizyjna. Wyspa Nim. Dzisiaj o dwudziestej.
To
Trochę nogę jeszcze. I trzymasz. Trzymasz postawę.
Gabryś ma jedną nogę krótszą.
Jeszcze troszeczkę.
Pięć centymetrów. Tyle udało się zniwelować dzięki codziennej terapii i zabiegom. Dzięki waszemu wsparciu rehabilitacja Gabrysia jest możliwa. S M S o treści pomoc wysłany pod numer siedemdziesiąt pięć trzydzieści jeden ma wielką wartość. Dziękujemy. Fundacja Polsat. Wystarczy chcieć.
Filmy trzy D, stereoskopowe gry trzy D, zdjęcia panoramiczne trzy D, Sony.
Ekstra, ekstra! Zgadnij kto to ekstra, to ekstra gra w detektywa.
Czy twoja postać ma duży czerwony nos?
A twoja ogromne zęby?
Zgadnij kto to ekstra, to aż sześć arkuszy z mnóstwem zabawnych postaci. Śmieszne dźwięki, kolorowe światełka i niezawodny odmierzacz czasu. Zgadnij kto to i zgadnij kto to ekstra. Ekstra postacie, ekstra zabawa.
Syoss. Profesjonalna pielęgnacja, na którą możesz sobie pozwolić, teraz rozwiązuje problem łupieżu. Nowość. Syoss szampon przeciwłupieżowy. Formuła z pirytionianem cynku usuwa łupież trwale i skutecznie. I co najważniejsze, jest dostępny w sklepach w atrakcyjnej cenie. Nowy Syoss. Profesjonalny szampon przeciwłupieżowy, na który możesz sobie pozwolić.
W tym roku świąteczne wieczory wypełni gwar darmowych rozmów. Teraz możesz rozmawiać za darmo ze wszystkimi w Orange od osiemnastej do ósmej oraz przez cały dzień w weekendy. W taryfach Delfin, Pelikan i Pantera w Orange. A do tego telefon Nokia C sześć z G P S-em, który wskaże Ci drogę do domu na święta. Już od złotówki w taryfach Pantera w Orange. Zapraszamy do salonów i sklepu orange kropka p l.
Porównajmy więc wiodącą tradycyjną markę i Fairy. Najpierw woda, potem płyn, woda i na stuprocentowy tłuszcz.
To niewiarygodne. Tłuszcz się rozpuścił. Super.
To dobry dzień, by umrzeć, mój synu. Nic nie może się równać z niepowtarzalnym smakiem batona Mars. Synu, byłoby dobrze, gdybyś umówił mnie z dziką stokrotką. Mars. I jest dobrze.
Nowość gry Lego. Zbuduj grę Ramzes Piramid i graj z kolegami. Zbuduj kostkę i wspinaj się po stopniach piramidy. Uważaj na mumię. Kto pierwszy dotrze na szczyt? Kto zdobędzie skarb? Ramzes Piramid, jedna z dziesięciu nowych gier Lego, które budujesz, grasz i zmieniasz.
Samsung i Acer. I lekkie, i z wbudowanym modemem. I możesz je mieć już od złotówki. A także wielofunkcyjny iPad, gadżet sezonu oraz bezlik gigabajtów, by korzystać z internetu bez limitu. Nie czekaj, skorzystaj z gwiazdkowej oferty w iPlusie.
Parowóz Tomek rusza w trasę pełną przygód. Co słychać u żurawka? Dźwigowi pomaga spalinowóz Szymek. Oho, jedzie poczta, to Piotrek. Po pracy nawet parowozy muszą odpocząć. Fisher Price prezentuje przenośne zestawy Tomka i kolekcję jeżdżących lokomotyw.
Każda mama wie, że dla dzieciaków pyszności to gratka, a gratka to przepyszny sposób, by wywołać słodki uśmiech. Gratka od Danona za jedyne pięćdziesiąt dziewięć groszy.
On jest w Play. Ma telefon H T C Wildfire z łatwym dostępem do Allegro nie tylko w święta, ale i przez cały rok. Play. Najszybciej rozwijająca się sieć w Polsce.
Po weekendzie bez golenia potrzebujesz maszynki bezwzględnej dla zarostu i delikatnej dla skóry. Braun Series trzy posiada dwa specjalne systemy cięcia, które usuną bez trudu zarówno długi, jak i krótki zarost. Aż do pięćdziesiąt procent mniej podrażnień. Series trzy. Rezultaty potwierdzone dermatologicznie. Tylko z Braun.
Hop, hop, żabki skok!
To hop hop żabki. Ta gra może cię naprawdę zaskoczyć. Wystrzel swoje żabki na wirujące drzewo, ale uważaj na wielkie bum, bo wtedy żabki spadają. Hop hop żabki już w sklepach. Zestaw bez baterii. Kum!
Podziel się świeżym oddechem z innymi. Winterfresh ułatwia zbliżenie.
Nowość z Mix Plusa ma nosa do rozrywki. L G Swift z Androidem wytropi w internecie tysiące darmowych rozrywkowych aplikacji. Kup go za złotówkę w najniższym doładowaniu. Bezlik rozrywki w Mix Plusie.
Matchbox prezentuje
Rocky gotowy do pracy!
Super!
To Rocky, robot wywrotka. Powie ci, jeśli będzie mu ciężko.
O!
Ciężkie. Wykona twoje polecenia.
Zrzuć to, Rocky.
Ty tu rządzisz. Klaśnij, to potańczymy!
Zatańczmy!
I chętnie się z tobą pobawi. Rocky, robot wywrotka. Mówi po polsku i jest do twoich usług.
Teraz w salonach Sony Center otrzymasz pięć lat gwarancji na wszystkie telewizory Sony Bravia. Szczegóły promocji w salonach Sony Center i na sony kropka p l.
Oglądaj familijny H D z czterema pakietami dodatkowymi przez trzy miesiące bez opłat, a potem zamieniaj, odejmuj, dodawaj pakiety, kiedy tylko chcesz. Cyfrowy Polsat, telewizja, internet, telefon. Kanały H D w każdym pakiecie.